W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Grow a Garden i w tym odcinku pokażę wam wszystko, co zostanie dodane w najnowszym update'iku, który będzie w sobotę o godzinie szesnastej. I jeżeli chcecie razem czekać na ten update, to pamiętajcie, link do live'a, na którym będziemy razem czekać na update'ik i będę rozdawał też trochę pieniędzy, macie w opisie filmu i w komentarzu. I jeżeli chcecie zobaczyć wszystko, co zostanie dodane w tym update'iku, to pamiętajcie o łapce w górze i subiku, bo będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. I są w miarę fajne liki, jest mało lików, ale są bardzo przydatne liki, są bardzo przydatne rzeczy, e, które na pewno każdemu się przydadzą. Możecie wbijać jeszcze na Discorda, link w opisie, bo tam macie powiadomienia o wszystkich jajkach i o wszystkich seedsach, które są w sklepie. A to jest legendary, to nie bierzemy. Więc o wszystkich jajkach, które tutaj są, o wszystkich seedsach, czyli o kakao, o tym nowym e, fasoli, więc tam macie powiadomienia o wszystkim i nie musicie stać cały czas w grze i czekać, aż będzie dostępne dane nasiono albo dane jajko. I tak samo jest z pogodą. Pierwsza rzecz, na którą wszyscy ubolewają i wszyscy potrzebują, to jest nasz ogród i nasze miejsce na ogrodzie, bo jak widzicie, na razie mamy bardzo mały ten ogród. I naprawdę czasami brakuje miejsca i trzeba usuwać niestety rośliny. Ja tu mam połowę roślin do wywalenia i wydaje mi się, że wy pewnie też, chociaż e, zależy kto po co gra. Ja gram dla hajsu w tą grę, niektórzy grają dla wyglądu w tą grę, ale ja gram właśnie dla tych szeklesów. Więc twórcy e, wysłuchali nas i będziemy mieli powiększanie ogrodu. Jak widzicie, mamy tutaj basicową działkę, basicową wielkość działki, to co jest na różowo, a wszystko co jest jakby na trawie wychodzące, to jest dodatkowe miejsce na działce. Ogólnie będzie działało to tak, że pochodzi, podchodzimy sobie do tego Expand e, Garden i po podejściu do tego klikamy sobie E i możemy kupić za daną sumę powiększenie ogrodu. Niestety nie będzie to jakieś duże, nie, nie dostajemy kolejnego slota, czyli nie dostajemy e, kolejnej części ogrodu, jakby tej, co jest tutaj, takiego całego prostokąciku, tylko nam się ogród będzie wydłużał oto w tą stronę. Wydłuży się tutaj, więc troszeczkę tylko dostajemy więcej miejsca. Nie jest to jakoś bardzo dużo, ale fajnie, że w ogóle pomyśleli o tym, żeby powiększyć nam nasze ogrody. Kolejną rzeczą, która nam się bardzo przyda, ale to bardzo przyda, to będziemy mieli G U I, tu, przez które będziemy mogli zajmować się naszymi zwierzakami, bo teraz jak widzicie, tylko pokażę wam to tutaj z sową, bo sowa akurat jest bardzo problematycznym zwierzęciem. Dobra, musimy mrówę wziąć. Dobra, mamy tutaj sowę, gdzie ona jest? Night Owl. Zaraz zobaczymy, jak ona zacznie się ruszać i zaraz wam pokażę, co się z nim dzieje i jak ciężko jest. Patrzcie, klikamy sobie w nią, chcemy sobie view. Dobra, teraz akurat jest git, teraz akurat jest git, ale jak ona chodzi, te, jak ona chodzi, to nie da się w żaden sposób, o, o, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ucieka i nie da się w żaden sposób w nią trafić. Akurat teraz mi się udało, bo nie jest aż tak rozpędzona, ale jak te sowy są bardziej rozpędzone, to nie da się trafić w tego peta i pewnie sami dobrze wiecie, że bardzo ciężko jest trafić w pety i je nakarmić. A teraz będziemy mieli, tak jak widzicie teraz na ekranie, całe G U I do podnoszenia petów i do karmienia ich. Więc bardzo przydatna rzecz, nie musimy gonić i latać po całej naszej działce, żeby podnieść tego peta albo go chociażby nakarmić. Dobra, kolejną rzeczą, która jest też przydatna, chociaż tylko dla niektórych osób, mamy Harvest Tool. I co ten Harvest Tool robi? Więc taki Harvest Tool będzie miał pięć użyć. Będzie kosztował trzydzieści milionów i będzie dawał nam coś takiego, że jeżeli mamy drzewo jakieś bardzo wysokie i nie możemy na nie wejść, możemy sobie kliknąć na nie i dzięki temu zebrać wszystkie owoce, które są na tym drzewie. Tylko problem taki, że jak chcecie zbierać sobie mutację, no to musicie jakoś zafavoritować tego owoca, którego nie chcecie zebrać z drzewa. No ale niestety nie dosięgniecie do niego, więc to jest jedynie dobre, jeżeli już macie zebrane wszystkie mutacje. Nie jest to jakieś wyśmienite, bo powinni nam dodać drabinę. Powinni nam dodać drabinę, jetpacka albo cokolwiek, żeby wejść na to drzewo i żeby można było zebrać tylko jednego owoca, a nie całe drzewo. Drabina by się bardzo przydała, tym bardziej, że zaraz wam pokażę, co będzie w następnych leakach, że jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia, może nam dodadzą drabinę. Ja jestem bardzo dobrej myśli i mam nadzieję, że to się uda zrobić. I kolejna rzecz, którą już mogliście widzieć w sumie, nie wiem, czy wam pokazywałem, ale mamy dekoracje. I dekoracje w sumie są najbardziej basicową rzeczą, którą powinniście wiedzieć, że zostanie dodane, bo mamy boksy i w tych boksach, które możemy otworzyć dopiero za siedem dni, mamy różne dekoracje. Widzicie, mamy tutaj jakieś krasnale, mamy tutaj doniczkę, nie doniczkę, tylko taczkę, mamy ławkę, mamy fontannę i chyba kolejnego krasnala. No moim zdaniem trochę te dekoracje są bez sensu, chyba że rzeczywiście mam bardzo powiększą działkę, bo ja nie mam miejsca na te dekoracje, spoko, mogę sobie tutaj wrzucić, mogę tu, gdzieś pomiędzy. Ale jeżeli to nic nie będzie dawało te dekoracje, to chyba tego nie użyję, bo wydaje mi się, że w ogóle nic te dekoracje nie będą dawały. Chyba że dadzą jakiegoś buffa, nie wiem, dadzą nam mnożnik do pieniędzy, albo dadzą nam mnożnik do czegokolwiek, albo szybciej jajka się będą otwierały. Bo to, co się tutaj dzieje z moimi jajkami, patrzcie, ile ja tego mam, prawie dwieście tych jajek, ja ich otworzyć w ogóle nie mogę, bo one się otwierają bardzo długo. No i tak, dekoracje już wam pokazałem i jak będzie wyglądał sklep z dekoracjami. Sklep z dekoracjami, do którego będziemy mogli sobie podejść i kupić te dekoracje. Więc jak widzicie, tutaj mam na razie Pet X Shop, tu mamy Gear Shopa i ten sklep będzie znajdował się tutaj pomiędzy. Tutaj pomiędzy tymi dwoma sklepami i będzie wyglądał oto tak, jak widzicie teraz na ekranie. No i do niego będziemy mogli sobie podejść i kupić jakieś basicowe rzeczy do dekoracji. Raczej nie będą to, to te same rzeczy, które są w tym Mystery Crate'cie i te pewnie będą limitowane, więc polecam kupić tego crate'a i nie czekać, aż dodadzą tego, dodadzą tego sklepa, bo wydaje mi się, że nie będzie już potem tych crate'ów. Nie będzie tych crate'ów i zaraz wam pokażę najważniejszą rzecz, dla mnie przynajmniej najważniejszą, dla kogoś, kto zbiera pieniądze w tej grze i dla kogoś, kto e, tylko farmi i tutaj czeka na mutację.
Jedną rzeczą, która mi się trochę nie podoba, e, to jest to w ogóle, że nadal nie wydropiłem Moonblossoma, a cały tydzień farmię i cały tydzień otwieram ze trzy razy dziennie, tutaj kupuję tą sowę i jeszcze raz odradzam i nie mam Moonblossoma. No nie wiem, co jest z tym moim lakiem, w ogóle nie mam nie mam tutaj żadnej, żadnego farta, w ogóle farta nie mam. To mi się nie podoba, ale no nic z tym nie zrobię, niestety nic z tym nie zrobię. I dobra, ostatnia rzecz, która zostanie dodana i najważniejsza. Jeżeli sobie podejdziemy do danego owocka albo da, no, danego owoca drzewa, podchodzimy sobie na przykład tutaj do takiego banana. Jak widzicie, banan nam się podświetla, którego zbierzemy, jeżeli klikniemy E, ale nie mamy nic więcej. A teraz, jeżeli kliknie, najedziemy na niego, tak jak teraz jakby jest najechane, to wyświetli nam się i nazwa owoca, i wyświetli nam się jeszcze lista wszystkich mutacji, więc to jest coś, na co wszyscy, no przynajmniej wszyscy, którzy farmią, czekali, bo farmienie w tej grze polega na awku i na mutacjach. Więc nie będziecie zbierać teraz, nawet ja na ostatnim odcinku zastanawiałem nad tym pepperem, ile on jest warty. On był warty siedem bilionów, bo był shocked, ale nie było tego widać, bo na takich wielkich owocach nie widać mutacji, nie widać wszystkich mutacji. Ja na przykład wiem, że to jest na pewno shocked, nie, że to jest na pewno frozen, nie shocked. Ale czy ja cokolwiek więcej wiem? No tak średnio, co, tak średnio cokolwiek tutaj widać. Chyba że moonlit, jeszcze może być moonlitowy. Ale chyba już nic więcej nie widać, bo chyba nawet nie ma więcej mutacji. No nie wiadomo, po prostu nie wiadomo, więc to jest bardzo przydatna rzecz. Dobra, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subiku. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!